Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka na kanale, kanale, który jest poświęcony inwestorkom, inwestorom, osobom, które szukają miejsca i szukają sposobności do tego, żeby zainwestować swoje oszczędności, głównie na giełdzie papierów wartościowych, bo to o tym rynku mówimy przede wszystkim. No i jeżeli mówimy o giełdzie papierów wartościowych, czy też o inwestycjach na polskim rynku, na polskim parkiecie, można tak powiedzieć, to nie sposób byłoby przejść obojętnie obok badania, badania, które odbyło się niedawno, którego wyniki w ostatnim tygodniu się pojawiły, badania przeprowadzanego przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych. Ogólnopolskie badanie inwestorów dwa tysiące dwudziestego trzeciego już za nami, kilka tysięcy osób wnięło, wzięło w nim udział i chciałbym, abyśmy w tym materiale przestudiowali sobie wspólnie jego wyniki, przestudiowali i pewne rzeczy przeanalizowali, bo być może niektóre z parametrów właśnie w tym badaniu będą dla Was, drodzy widzowie, zaskakujące. Ale zanim przejdziemy do nagrania, przypominam o zostawianiu kciuków w górę, subskrypcji kanału dla zasięgów. Ten tydzień jest bardzo aktywny, będzie bardzo aktywny ze względu na to, że przygotowujemy też jako grupa inwestorów akcję pomocy, akcję pomocy dla dzieci, które no, z pewnych powodów trafiły do domów dziecka. No a przecież Mikołaj to czas, gdzie właśnie no, te dzieci otrzymują najczęściej przeróżne podarunki, prezenty, to znaczy te dzieci, ogólnie dzieci na świecie, a dzieci w domach dziecka no, mają po prostu ten czas może nieco smutniejszy. I z tego też tytułu przygotowaliśmy taką inwestorską akcję. Wszystkie szczegóły możecie przeczytać na naszej grupie facebookowej Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. Zachęcam do niej, do dołączenia do niej. Tam już blisko cztery tysiące inwestorów indywidualnych w tej grupie mamy. O co chodzi? Inwestorki, inwestorzy z grupy Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj pomagają od dnia dzisiejszego, momentu nagrywania tego materiału aż do niedzieli włącznie. Całe wsparcie kanału, które no, gdzieś tam poczynicie, będzie właśnie przeznaczone na pomoc dzieciom z wybranego domu dziecka w Krakowie. Tak jak w ubiegłym roku, no, pojadę na zakupy, przygotuję, inaczej najpierw zadzwonię, spytam, jakie są te najważniejsze potrzeby, a następnie te potrzeby będę chciał spełnić. Oczywiście będę chciał ze swoimi rękami, ale to przy Waszej też pomocy. Na grupie facebookowej macie wszystkie szczegóły, link do wsparcia też macie w opisie do tego materiału, licznik co jakiś czas będę aktualizował, no i też informacja o tym, że na zakończenie tej naszej akcji, bo codziennie będę chciał dla Was jakieś dodatkowe materiały publikować, w niedzielę najbliższą już o godzinie dwudziestego trzeciego grudnia zapraszam na program z konkursami, z wieloma też atrakcjami dla Was, dla osób też wspierających, pomagających. Po zakończeniu akcji dorzucę oczywiście też cegiełkę od siebie, tam kwestie podatkowe, kwestie prowizyjne, to też biorę to oczywiście w stu procentach na siebie, jeżeli chodzi o wsparcie i y, robię zakupy i szóstego grudnia dostarczę prezenty dla dzieciaków. Te dane będą na grupie na Facebooku aktualizowane na bieżąco. I też z tego tytułu od razu powiem, że jeżeli nic się nie zmieni, już najbliższą środę, czyli dwudziestego dziewiątego listopada, y, rozmawiałem przed momentem z Michałem Masłowskim ze Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, który będzie gościł w rozmowie na naszym kanale, bo też chcę jakby uatrakcyjniać te treści, które się po drodze pojawiają. Ale przechodząc już do konkretów, tryb prezentacji sobie włączmy, no i rozpoczynamy analizę wyników badania. Tutaj widzicie niektóre slajdy, przewijamy, przewijamy na samą górę. Wyniki ogólnopolskiego badania inwestorów dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwudziesty czwarty dzień listopada właśnie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To jakby moment, kiedy wyniki tego badania zostały opublikowane i my już przechodzimy przez konkretne slajdy, tylko pozwolicie, że jeszcze tutaj jedną rzecz sobie nieco zmienię, zmodyfikuję, tak żeby dla Was to było nieco lepiej widoczne. O, mianowicie możemy sobie tutaj delikatnie rozszerzyć obraz, o, tak żeby właśnie wszystko było widoczne. Teraz już powinno wszystko działać. No i przechodzimy dalej. Tutaj część rzeczy będę może zasłaniał, ale od razu powiem, badanie było przeprowadzone na grupie aktywnych inwestorów w okresie od sierpnia do października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. cztery tysiące pięćset czterdzieści sześć, cztery tysiące pięćset czterdzieści sześć inwestorów w tym badaniu wzięło udział. Oczywiście inwestorów to jakby płeć męska, ale to też tak do końca nie działa, bo patrząc na rozróżnienie, jak to wszystko się kształtowało, dziewięćdziesiąt dwa przecinek dwa procent mężczyźni, a siedem przecinek osiem procent to kobiety. Pewne rzeczy się nie zmieniają. Inwestor to mężczyzna, oczywiście w tych dziewięćdziesięciu dwóch procentach załóżmy w tym badaniu, ale mając na uwadze cztery tysiące pięćset czterdzieści sześć, dziesięć procent to czterysta pięćdziesiąt kobiet, czyli w tym badaniu wzięło udział jakieś trzysta siedemdziesiąt do trzysta osiemdziesiąt kobiet, tak szacuję, więc też nie mało. Bardzo podobny jest swoją drogą odsetek na naszym kanale, jeżeli chodzi o oglądających mężczyzny, mężczyźni versus kobiety. Idziemy dalej. Wykształcenie wyższe w limicie licencjat to pięćdziesiąt pięć procent, wyższe ekonomiczne dwadzieścia jeden procent. No i tutaj kolejne odsetki, ale to aż tak bardzo istotne nie jest. Jaki wiek? Jaki wiek polskiego inwestora? Najbardziej popularny przedział, zresztą też jeżeli chodzi o widowność na ka-, właśnie widownię na kanale, jest podobnie trzydzieści sześć do czterdziestu pięciu lat i jest to trzydzieści cztery przecinek jeden respondentów, dwadzieścia osiem przecinek cztery drugi najliczniejszy pułap, dwadzieścia sześć trzydzieści pięć. Widać, że młodzież jeszcze niespecjalnie decyduje się na inwestowanie, bo tylko niecałe osiem procent to inwestorzy w wieku osiemnaście do dwudziestu pięciu lat. Już dawno przestaliśmy się starzeć. Tu jest właśnie też porównanie, jak ten odsetek się zmieniał, właśnie konkretnych przedziałów na bazie ostatnich badań właśnie i też jak to wyglądało. No to z takich istotnych to wydaje się, że właśnie najwyższy w historii mamy odsetek inwestorów w wieku trzydzieści sześć czterdzieści pięć, którzy wzięli udział w badaniu i też, co ważne, od dwa tysiące dziewiątego roku spada, no praktycznie systematycznie, no poza małym wyjątkiem, udział właśnie tych inwestorów najmłodszych. To też taka ciekawostka, na którą należy zwrócić uwagę. No powiedzmy, że podobnie kształtuje się udział tych inwestorów najstarszych powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia. Inwestujemy po godzinach. Dlaczego? Dlatego, że większa część inwestorów to ci, którzy decydują się właśnie na inwestowanie, pracując w oparciu, i to zatrudnienie jest oparte o umowę o pracę, czy też umowę zlecenia, a działalność gospodarcza to dwadzieścia cztery procent. Od około pięciu do siedmiu lat. Tutaj jest właśnie też informacja, jaki jest ten horyzont inwestycyjny. No i powyżej piętnastu lat to dwadzieścia przecinek dwa procent. Ja byłbym w przedziale żółtym między jedenaście a piętnaście lat, ale no tak średnio to jest pięć siedem lat, bo najbardziej popularny przedział to właśnie do pięciu lat, uśredniając pozostałymi, to tak by to mniej więcej wyglądało, czyli tuż przed pandemią inwestorzy zainteresowali się giełdą, ale tutaj de facto jak do pięciu lat to równie dobrze mogłoby być tak, że po pandemii, kiedy indeksy zaczęły mocno rosnąć, no to tą giełdą się inwestorzy zaczęli właśnie interesować. Staż na giełdzie w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące trzynastego w ramach badania. No i tutaj widzimy, że rośnie odsetek tej grupy do pięciu lat w ostatnim czasie, który no w latach dwa tysiące piętnastym osiemnastym wcale aż tak wysoki nie był. Maleje odsetek od pięciu do dziesięciu lat, no to też się poniekąd w sumie przesuwa. No ale siłą rzeczy, jeżeli rośnie odsetek do pięciu lat, no to za kilka lat w kolejnych badaniach będzie rósł odsetek z kolei od pięciu do dziesięciu. No siłą rzeczy nam się to wszystko przesuwa, żeby była jasność. Co ma największe znaczenie przy analizie instrumentów finansowych? No i tutaj zobaczmy na ten slajd. Najbardziej popularna analiza fundamentalna i mamy tutaj udział kilkudziesięcioprocentowy, ale blisko mamy też obie metody łączone, a mówiąc obie metody, to jeszcze do tego dochodzi analiza techniczna, ale analiza techniczna to raptem jest kilka procent, z tym, że tutaj ten odsetek niebieski, czyli właśnie, nie przepraszam, odsetek żółty, to nie jest suma tych dwóch przedziałów, zielonego i niebieskiego, tylko to jest odpowiedź, jedna z możliwości odpowiedzi w ankiecie, czyli obie metody łączone, więc w teorii można powiedzieć, że analizą fundamentalną, techniczną, yy, ewentualnie jedną i drugą, no sugeruje się dziewięćdziesiąt procent, bo, bo ten odsetek pozostały, czy na przykład takich, którzy mówią, że nie potrafią analizować instrumentów finansowych, jest tutaj bardzo, bardzo niewielki. No i też jak to się tutaj zmieniało na przestrzeni lat, widzimy, że analiza fundamentalna zyskuje zdecydowanie na popularności, bo kilkanaście lat temu było to siedemnaście osiemnaście procent, teraz trzydzieści pięć procent. No i też z jednej strony można powiedzieć, że spada odsetek tych, którzy mówią, że tylko i wyłącznie analizę techniczną wykorzystują, ale z drugiej strony no, cały czas utrzymuje się na wysokim pułapie odsetek Tych, którzy korzystają z jednej, z drugiej metody. Niemniej ewidentnie właśnie te fundamenty są brane nieco bardziej pod uwagę, <clears throat> co też jest tutaj ciekawe, istotne w kontekście właśnie oceny tej sytuacji. Główna motywacja do podjęcia decyzji, no i tutaj trzydzieści sześć procent oszczędzanie na emeryturę, to jest ten najwyższy odsetek, trzynaście procent ochrona przed inflacją, dziewiętnaście przecinek cztery procent to też pominąłem, dywersyfikacja przychodu, dodatkowe źródło utrzymania. Natomiast wszystkie w ogóle z powyższych, które tutaj mamy wypisane, przeczytam Wam: zarobkowa ochrona przed inflacją, pasja, nie wiem, trudno powiedzieć, dywersyfikacja, oszczędzanie na emeryturę, to są te wszystkie z powyższych, wybrało siedemnaście i pół procent głosujących. No i tutaj też udział, jak to się zmieniało. Widzę, że ten kolor fioletowy, pasja, potrzeba edukacji i rozwoju, został po raz pierwszy dodany w tegorocznym, w tegorocznym badaniu, żeby też była tutaj jasność. Natomiast no, ewidentnie, ewidentnie tutaj maleje odsetek dywersyfikacji przychodów, a cały czas najwyższy albo bardzo wysoki, przynajmniej na bazie ostatnich dwóch lat, utrzymuje się odsetek oszczędzania na emeryturę. Takich właśnie odpowiedzi. Jak oceniamy swoją wiedzę o inwestowaniu? sześćdziesiąt procent to mam ogólną wiedzę, tak się rozkłada ten, ten rachunek prawdopodobieństwa, sto procent na te właśnie opcje, dwadzieścia trzy procent mam szeroką wiedzę, ekspertem czuje się no, około dwa procent głosujących, a trzynaście przecinek sześć procent uważa się za początkujących. To akurat nie ma się co dziwić, że tak wyszło, no bo przecież bardzo wielu nam przybyło inwestorów z tych świeżych, z tym krótkim stażem do pięciu lat, no to siłą rzeczy oni się będą określać w dużej mierze jako po prostu początkujący. No i tutaj też podział na członków Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych i pozostałych, to też taka ciekawostka, oczywiście wszystkich zachęcam, jeżeli chcielibyście spróbować, no to yy, prawie dwadzieścia tysięcy osób już jest w Stowarzyszeniu, Stowarzyszeniu Inwestorów Indywidualnych, tam dodatkowe profity, ale to wszystko możecie sobie wyczytać i też o te profity potencjalne spytam Michała Masłowskiego w środę podczas programu, więc teraz już nie chcę zbyt dużo zdradzać. Śledźcie kanał, obserwujcie, subskrybujcie z kciukiem w górę i najlepiej jeszcze z dzwoneczkiem dającym szansę na wszystkie powiadomienia, no to też się dowiecie, dlaczego warto, czy może podejmiecie decyzję, że nie warto. To oczywiście dla każdego decyzja. Mam szeroką wiedzę i tutaj widzimy, że członkowie Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych trzydzieści jeden procent, dwadzieścia jeden przecinek trzy procent pozostali. Mam ogólną wiedzę, no to tutaj pozostali nieco dominują, a początkujących, no widać, że jeżeli chodzi o członków Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, aż tak wielu nie ma, mając na uwadze właśnie to, jak to na rynku się dzieje. Portfel polskiego inwestora indywidualnego dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że ta grafika, którą tutaj widzimy, została przygotowana przez sztuczną inteligencję na bazie zdjęcia Warrena Buffetta, a my przechodzimy już do portfela, jak się te kwoty rozkładają. No i tutaj Najbardziej liczny przedział czerwony między sto a pięćset tysięcy złotych trzydzieści cztery przecinek cztery procent, dziewiętnaście i pół procent między dziesięć a pięćdziesiąt, no to też być może ci właśnie początkujący inwestorzy, a osiemnaście przecinek dziewięć procent między pięćdziesiąt a sto tysięcy złotych. Tylko, no, tylko albo aż sześć procent z głosujących ma portfel powyżej jednego miliona złotych, a odmówiło odpowiedzi blisko sześć procent. To też taka ciekawostka, kiedyś robiłem taką ankietę u nas w naszej społeczności. Nie było aż tak szczegółowych podziałów, ale pamiętam, że no te pułapy myślę, że bardzo podobnie by się, by się akurat tutaj rozłożyły. Zmiana wartości portfela w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego rośnie nam czerwona strefa, czyli między sto a pięćset tysięcy złotych. No i nieco nam się zmniejszyła ta strefa mała, czyli do dziesięciu tysięcy między dziesięć a pięćdziesiąt, co sugeruje, że właśnie po prostu, czy to inwestorzy się dorobili, czy mają więcej tych oszczędności, które mogą na inwestycje przeznaczać, ale ostatecznie właśnie no, znacząco, znacząco przybywa nam w ostatnich latach inwestorów, którzy inwestują między sto a pięćset tysięcy złotych. Inwestorzy są coraz bogatsi, chciałoby się powiedzieć, coraz większą kwotę na inwestycje przeznaczają. Jak często dopłacamy do portfela? Kilka razy w roku to większość, a co miesiąc aż czterdzieści procent. Ja byłbym w tym przedziale kilka razy w roku, niemniej jednak no, bardzo wielu inwestorów, to pewne zaskoczenie, co miesiąc pewnie ze swojej wypłaty czy z przychodów, z dochodów z tytułu prowadzonej działalności dorzuca sobie środki do rachunku inwestycyjnego. No i tutaj mamy wyszczególnienie, w co w danych grupach inwestorzy jakby inwestują, jakie opcje tutaj wybierają. No i jeżeli chodzi właśnie o te grupy, no to mamy tutaj właśnie podział akcje G P W prawie osiemdziesiąt procent, bo to jest jakby ankieta wielokrotnego wyboru. Tutaj nie musi się to sumować do stu procent, tylko inwestorzy głosowali w co ewentualnie, czy gdzie inwestują. No i tutaj troszkę Wam przesłaniam, ale będę to czytał, wskazując kursorem akcje G P W, a może wyłączę na chwilkę kamerę, to będzie widoczniejsze. O, akcje G P W prawie siedemdziesiąt dziewięć procent z głosujących, New Connect trzydzieści procent, akcje spółek zagranicznych trzydzieści procent, to jest wysoki odsetek, co ciekawe, akcje Global Connect no jedynie jeden przecinek siedem procent, Forex trzynaście procent, prawie czterdzieści sześć procent inwestuje w fundusze typu E T F, w obligacje czterdzieści cztery procent, to też są znaczące pozycje. Na rynku krypto inwestuje dwadzieścia procent, depozyty bankowe posiada trzydzieści cztery procent, czyli to też możemy powiedzieć jako lokaty, możemy o tym tak ten temat nazwać. Tutaj są obligacje jeszcze podzielone na te notowane, czy też obligacje oszczędnościowe Skarbu Państwa. E T F-y również są podzielone na te z giełdy papierów wartościowych, jak i te zagraniczne. Na Forexie inwestuje trzynaście, trzynaście procent. No dobrze, wracamy.
I patrzmy, jak to wygląda. E T F-y i akcje spółek zagranicznych. Weźmy teraz pod lupę, jak to się zmieniało. E T F-y w tej chwili czterdzieści sześć procent i to jest najwyższy odczyt, a więc inwestorzy wierzą w te jakby produkty koszykowe, które dają ekspozycję na daną część rynku. Natomiast jeżeli chodzi o akcje spółek zagranicznych, tutaj również inwestor w Polsce się na te aktywa otwiera. Najwyższy odsetek w historii. Warto dodać, że jeszcze dziesięć lat temu raptem kilka procent, około sześć procent inwestorów inwestowało w akcje spółek zagranicznych, teraz jest to już trzydzieści procent, a więc ewidentnie, ewidentnie tutaj ten kapitał ucieka. Może to akurat działa na minus dla giełdy papierów wartościowych, bo kapitał ucieka właśnie w kierunku aktywów zagranicznych, a nie decyduje się na inwestowanie na parkiecie giełdy papierów wartościowych w Warszawie. E, idziemy dalej. E, akcje E T F-y, akcje polskie. I tutaj też jak to się zmieniało w konkretnych właśnie tych pułapach wiekowych, tak to nazwijmy. Akcje na giełdzie papierów wartościowych są wybierane najczęściej, jeżeli chodzi właśnie o wszystkie grupy wiekowe, aż osiemdziesiąt sześć procent inwestorów pięćdziesiąt sześć lat lub więcej wybiera akcje polskie, co ciekawe, ale ten odsetek jest najwyższy w każdej próbie, w każdej grupie wiekowej. E T F, akcje zagraniczne przede wszystkim wybierane przez dwadzieścia sześć trzydzieści pięć. Co ciekawe, akcje zagraniczne raczej są wybierane przez młodzież, osiemnaście do trzydziestu pięciu, te dwa przedziały ponad trzydzieści procent, trzydzieści cztery również trzydzieści sześć czterdzieści pięć, ale już im dalej w las, im jest inwestor bardziej doświadczony życiowo, im inwestor starszy już na akcje zagraniczne aż tak chętnie się nie decyduje, bo tutaj tylko czternaście procent, to też taka ciekawostka. Dywersyfikacja portfela. Najczęstszy przedział to między cztery a siedem spółek, ale wielu inwestorów posiada też między osiem a czternaście spółek, do trzech spółek czternaście sześć, więc czternaście sześć procent inwestorów raczej all in one, jak to mówią, niespecjalnie decydują się na dywersyfikację, tylko właśnie uważają, że ten jeden czy te maksymalnie trzy podmioty przyniosą im największy zysk. Niemniej widzimy, że no tak pomiędzy osiem, od osiem, osiem plus, o tak, albo inaczej, cztery plus spółek posiada no osiemdziesiąt pięć procent inwestorów, więc jakaś ta dywersyfikacja jest. No i teraz zmiana struktury portfeli po raz pierwszy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku taka opcja się pojawiła, że to jest piętnaście i więcej. Dwa lata już tego, tej analizy, więc nieco większe tutaj rozdrobnienie. Niemniej widzimy, że spada odsetek, co jest akurat informacją dobrą. Uczycie się coraz mocniej dywersyfikować swoje portfele, spada odsetek, odsetek tych inwestorów, który posi-, którzy posiadają między jeden a trzy spółki. Przybywa, przybywa inwestorów, którzy mają tych spółek coraz to więcej, coraz więcej kapitału, więc jest też na co te spółki, ten kapitał gdzieś tam na, właśnie rozbijać. To jest informacja w mojej opinii bardzo dobra, że dywersyfikujecie swoje portfele. Jeżeli chodzi o E T F-y, no to tutaj przede wszystkim dwa, trzy.
Ponad pięćdziesiąt jeden procent respondentów pytanych. Patrzymy dalej, jak długo inwestorzy trzymają akcje. Powyżej roku sześćdziesiąt sześć procent, a więc zobaczcie, cały czas, mimo że spekulacji jest na rynku dużo, to jednak ten odsetek, no przynajmniej tak z badania wynika, to ciekawe, kilka procent raptem day trade'uje sobie na rynku, no to też pewnie wypadałoby spytać, bo to jest takie uśrednione podejście. Ja na przykład powiem szczerze, że gdybym miał powiedzieć o, nie wiem, tej największej ilości transakcji, do których dokonuję, no to byłoby do roku na przykład. Widzicie, że tutaj byłbym w tej mniejszej części, a powyżej roku, owszem, no też takie transakcje się pojawiają, ale to nie jest na pewno y, najczęstsza opcja, no bo też siłą rzeczy, jeżeli spekulujecie y, i na przykład y, kupujecie, sprzedajecie po kilku dniach akcje, no to tych transakcji jesteście w stanie w ciągu roku zawrzeć bardzo dużo, a jeżeli kupujecie na rok lub więcej, no to dużo mniej, więc no pytanie też, jak ten slajd tak do końca interpretować, no niemniej wyniki są takie, a nie inne. Trzeci raz z rzędu powyżej pięćdziesiąt procent powyżej jednego roku. Jak dużo, jak długo inwestorzy trzymają akcje, no i widzimy, jak tutaj się to zmieniało w kolejnych latach przeprowadzania raportu. Jeżeli chodzi o te najmniejsze pułapy, czyli day trading do tygodnia, tutaj się wiele nie zmienia. Zmniejszył się odsetek do miesiąca, co ciekawe, a znacząco zwiększył się odsetek powyżej roku. To są naprawdę wysokie, wysokie wyniki. Do roku dwadzieścia pięć procent, no to, to też jest jeden z najniższych w historii odczytów z tych ostatnich kilkunastu właśnie lat, bo widzimy, że prawie czterdzieści procent do roku trzymało akcje w roku dwa tysiące trzynastym. To jest bardzo ciekawe w mojej opinii. Jak długo inwestorzy trzymają E T F-y? No to tutaj siłą rzeczy powyżej roku, no bo to też jest produkt, na którym raczej nie spekulujemy, tylko po prostu wybieramy po to, żeby zainwestować osiemdziesiąt cztery przecinek trzy powyżej roku. E, trzymanie E T F-ów, no to tutaj widzimy, że też, e, z biegiem lat ten odsetek, e, długotrwałego inwestowania nam się jeszcze, jeszcze gdzieś tam, mm, właśnie zwiększył. Jakie mamy E T F-y? No i tu przede wszystkim akcje, indeksy akcyjne. dziewięćdziesiąt pięć procent, obligacje, surowce po dwadzieścia kilka, nieruchomości, kryptowaluty po kilka procent. Horyzont inwestycyjny, Forex versus kryptowaluty, czyli waluty versus kryptowaluty, tak można byłoby powiedzieć. No i kryptowaluty powyżej roku, co ciekawe, Forex dużo krótszy, no tylko też pytanie właśnie, czy o Forexie będziemy mówić już jako o produktach, o kontraktach C F D na pary walutowe, no bo też podejrzewam, że jeżeli ktoś fizycznie kupuje sobie jakąś walutę, czy na przykład na rachunek swój jakiś w banku, czy fizycznie w formie banknotów, które prze-, przechowuje sobie gdzieś w domu, czy w jakiejś skrytce, w sejfie, to no, pytanie, czy to też jako Forex zbierzemy, no bo to raczej nie byłoby w formie day tradingu wtedy, czy do tygodnia brany pod uwagę, więc ewidentnie jako Forex jest wzięty po prostu ten handel na kontraktach C F D z dźwignią finansową, no i siłą rzeczy tutaj no, było pewne, że ten horyzont inwestycyjny będzie mniejszy, niższy, krótszy niż w przypadku właśnie rynku kryptowalut, który no, jest zmienny, ale też raczej nie spekulujemy. Są tacy, którzy spekulują, bo to day trade'uje pięć procent zankietowanych, ale siedemdziesiąt cztery procent akcje, e, kryptowaluty utrzymuje, e, właśnie dany, dany, dany instrument, dana, daną kryptowalutę powyżej roku. Nie jeździmy na walne zgromadzenia. I tutaj jak zawsze jest dodane. Dlaczego jak zawsze? No dlatego, że tak, a nie inaczej prezentują się dane. Na walne zgromadzenia jeździ niecałe pięć procent, a dziewięćdziesiąt pięć procent ponad nie wybiera się na walne zgromadzenia. Jeżeli chodzi o członków Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, czasem jeżdżą, no bo siedem procent jeździ, dziewięćdziesiąt trzy procent nie jeździ, pozostałych cztery do dziewięćdziesięciu sześciu, a ci, którzy mają ponad jeden milion złotych zainwestowane, co ciekawe, no to oni czasem jeżdżą, a nawet nie tak rzadko, bo ponad dwadzieścia dwa procent z tych osób, które taką opcję wybrały w ankiecie, to jest bardzo też ciekawe, na walne zgromadzenia jeździ, czyli mniej więcej jedna czwarta. Dlaczego nie jeździmy na walne zgromadzenie? Brak czasu, no to wiadomo, jak nie wiadomo o co chodzi, to nie ma czasu, ale to też takie czasem usprawiedliwienie. Brak wpływu na przebieg trzydzieści trzy procent, trzydzieści procent osób wybrało brak możliwości udziału online. No to też w sumie jest ciekawe, dlaczego w dzisiejszych czasach nie ma takiej możliwości w przypadku walnych zgromadzeń. Ja uważam, że to byłoby bardzo ciekawe, interesujące i wtedy ten odsetek by się znacząco, znacząco zwiększył. No tak jak widzimy, że inwestorzy są zainteresowani udziałem w czatach inwestorskich, w spotkaniach z przedstawicielami spółek, no to pewnie i tutaj by ten odsetek się zwiększył. No wysokie koszty dojazdu to już tak trochę, wiecie, na siłę to trochę jest naciąganie, czy brak zainteresowania, no to, to chyba najbardziej ta klasyczna, myślę, że opcja, a tutaj tylko szesnaście osiem, szesnaście przecinek osiem procent taką opcję wybrało. Czy spółki powinny umożliwiać inwestorom indywidualnym zdalny udział w walnym zgromadzeniu? No i widzicie tutaj odsetek na tak siedemdziesiąt siedem procent rośnie, no ja też uważam, że tak powinno być zdecydowanie. Największe słabości rynku kapitałowego, wpływ polityki. No, myślę, że w Familiadzie też byśmy raczej taką opcję wybrali jako pierwszą. Podatek od zysków kapitałowych czterdzieści sześć procent. Tu akurat może się trochę to zmienić w najbliższym czasie, na to liczymy, no bo tutaj siłą rzeczy, jeżeli to jest słabość, jeżeli tej słabości by nie było albo była ograniczona, no to będziemy mieć słabość, która przekształci się w pewną siłę. Niski poziom edukacji trzydzieści procent, brak poszanowania praw mniejszościowych dwadzieścia pięć procent, mała płynność dwadzieścia cztery procent, przestępstwa na rynku dwadzieścia jeden procent, co ciekawe, no bo też ostatnio K N F nie próżnowała w przypadku wielu spółek, no tak to też wygląda. Czy podejmujemy decyzję inwestycyjną, uwzględniamy, podejmując decyzję, uwzględniamy wpływ finansowej działalności na środowisko naturalne, społeczność lokalną. Generalnie chodzi o czynniki E S G, które to zyskuje w ostatnim czasie na popularności. Myślę, że to jest temat jeszcze na tyle mało znany, że tutaj tak trochę losowo właśnie inwestorzy zaznaczali, zresztą też patrząc na opcję, po prostu nie czterdzieści procent, a nie, ponieważ nie mam wiedzy w tym zakresie dwadzieścia jeden procent. No to ja też bym tak odpowiedział, patrząc mniej więcej jak to, jak to wygląda też przy okazji jednej z konferencji w kontekście tego zainteresowania, e, właśnie poszczególnych osób. Tak to wygląda, drodzy widzowie, to badanie. Tutaj też możecie sobie sprawdzić, jest podany link, tutaj też dane Michała Masłowskiego, adres mailowy, gdybyście mieli pytania do Michała, który odwiedzi naszą społeczność już niebawem. Ja na koniec jeszcze raz przypominam o kciukach, subskrypcjach, przypominam o naszej facebookowej akcji. Inwestorzy, inwestorki z grupy Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj pomagają. Przez cały ten tydzień będę chciał dla Was regularnie programy przygotowywać. Tutaj też będę aktualizował licznik, a także wspierających, oczywiście wszystko chronologicznie, bez kwot, żeby była jasność, bo też nie chciałbym kogoś, nie wiem, wywyższać czy, czy w inną stronę. Po prostu to jest akcja charytatywna i tylko w ten sposób na nią patrzymy. Zresztą tak jak w ostatnim roku podobna akcja miała miejsce. Dziękuję za uwagę. Na koniec wyświetlam listę wspierających kanał z poprzedniego miesiąca. Wszyscy wspierający w listopadzie będą przez cały grudzień wyświetlani w analogiczny sposób. I na zakończenie przypominam o kciukach w górę, subskrypcjach. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do dyskusji w komentarzach. Napiszcie, czy coś Was w całej ankiecie zaskoczyło, czy może wszystko było do przewidzenia, na co ciekawego zwróciliście uwagę. Może macie jakieś sugestie dotyczące nowych pytań na przyszły rok, na przyszłą ankietę, to też dawajcie znać, ewentualnie pytania gdzieś tam zapiszcie sobie, zapamiętajcie, bo już w środę po godzinie osiemnastej, w środę dwudziestego dziewiątego listopada będzie możliwość, aby zadać te pytania Michałowi Masłowskiemu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia.